Często dostaję takie pytania. Krzysiek, co mówić do kobiet? Jak mówić? W jaki sposób? Co powiedzieć? Daj jakieś teksty. I widzisz, po pierwsze, to powinieneś sobie wyrobić odpowiednią postawę, bo nauczysz się parę tekstów, a i tak nie masz sposobu myślenia jak osoba, która wyrobiła te teksty. Ja to niejednokrotnie testowałem na szkoleniach, dawałem facetom moje teksty, oni zaczynali. Niektórzy oczywiście dzięki mnie potem po moich komentarzach, opiniach, instrukcjach wyrabiali w sobie taką silną postawę, ale wielu z nich po prostu, wielu z takich facetów błądziło, sami nie wiedzieli, co mówią, dlaczego, po co, z jakiej postawy mentalnej wychodzą takie słowa. Więc zawsze jak ktoś mnie pyta, jak mówić do kobiet, w jaki sposób, to daję takiej osobie jedną, ale to jedną bardzo skuteczną radę. Nie liczy się dokładnie do końca, co mówisz, tylko jak ty się czujesz z tym, co mówisz. Rozumiesz? Oczywiście, że w pewnym zakresie, w pewnym sensie to, co powiesz, jest istotne. Bo jak powiesz yy, <laughs> dziewczynie, która ciągle doświadcza komplementu na ulicy w dużym mieście, jesteś piękna, jesteś piękna, no to ona pomyśli kolejny desperat. Ale jak to powiesz w taki sposób, że robisz sobie jaja i sam się z tego śmiejesz, to to może wejść. Po prostu ona zauważy, że ty wcale się nie przymilasz, tylko robisz sobie jaja, tak? Poprzez co też ją możesz rozśmieszyć. I wielokrotnie to sprawdzałem u moich kursantów, tak to właśnie działało. Więc dużo ważniejsze jest to, jakie ty masz emocje, kiedy rozmawiasz z dziewczyną, jak ty się z tym czujesz, niż to, co mówisz. Podam ci przykład. Siedzisz z kobietą na spotkaniu, zabrakło ci tematów i ona skończyła jakąś tam historię, spogląda ci prosto w oczy, a ty mówisz, no i co? Kiedy będzie kolejna historia? I się uśmiechasz. To twoja pewność siebie. To jak się czujesz powoduje, że ona się nakręca. Nie słowa, nie teksty. I wtedy jak poczujesz odpowiednie jakby konsekwencje tego stanu rzeczy, to znaczy masz wyrobioną postawę w głowie, wyobrażasz sobie siebie jako gościa super przystojnego, atrakcyjnego, pewnego siebie, to ta postawa właściwie powoduje, że ty mówisz tak, a nie inaczej, tak? I to dzięki temu pojawiają się efekty. Nie dzięki temu, że wymyśliłeś jakiś tekst, tylko ten tekst jest konsekwencją tego, co ty sam o sobie myślisz w danej chwili i jak, jak ty się czujesz z tym, co mówisz. I ciągle y, ludzie tego nie rozumieją, tak? Faceci tego nie rozumieją. Pytają mnie, co powiedzieć, jak powiedzieć, o czym rozmawiać. To nie chodzi o czym rozmawiasz, to nie chodzi o to, jak będziesz rozmawiał, tylko chodzi tak naprawdę o to, jak ty się z tym czujesz. Pomożesz dziewczynie mówić tak, podejdziesz, rozmawiasz z nią na randce, ona ci mówi, nie dotykaj mnie, tak? A ty jej mówisz, dobrze. Widzisz? Czy taka postawa jest zła? Widać po tobie uśmiech, emocje, że się nie przejmujesz. Więc jak się będziesz odpowiednio czuł z tym, co ty mówisz do dziewczyny i będziesz z tym, będziesz w tym niezachwiany, choćby ona ci powiedziała spadaj, Nie podobasz mi się, czy inne bzdety, chociaż to jest akurat wątpliwe. Jak już się z tobą spotkała, to raczej wie, po co przyszła. To uwierz mi, będą tutaj rewelacyjne efekty, ponieważ twój stan, twoja postawa będzie niezachwiana i ty będziesz z tej perspektywy mówił do dziewczyny, że ty się czujesz jak król, że tobie wszystko się należy, że ona jest twoja i tyle. A jak ona mówi, mam chłopaka, to ty <laughs> kogo masz? Widzisz? Wszystko wynika z tego, jak ty się czujesz, jaką masz postawę i wtedy wiesz dokładnie, co powiedzieć. Nie ma w tym żadnego problemu. Podchodzisz do dziewczyny w klubie, ona się śmieje, nie tańczy z nieznajomymi, tak? Dokładnie to samo. Jak jesteś tym Jamesem Bondem, tym super atrakcyjnym facetem, co taki facet robi w takiej sytuacji? Mówisz jej, dobra, nie będę cię słuchał, idziemy. Widzisz? Działa, działa, ty się z tym dobrze czujesz, nie przejmujesz się. Natomiast często osoby nadwrażliwe mają to do siebie, że dziewczyna coś powie i oni to przeżywają. To czy ona chce, czy nie chce, ma chłopaka, to pewnie nie chce, ale czasami po prostu laski ściemniają, tak? I mówią ci, że mają tego faceta, żebyś się odpieprzył, albo żeby przetestować twój charakter, tak? To jest właśnie kwestia tego, o czym mówię. Albo jeszcze coś innego. Ty do niej zagadujesz, ty z nią rozmawiasz, ona ci mówi, zabrałeś mnie w takie brzydkie miejsce, pada deszcz, a ty jej mówisz, no to widzisz, widocznie nie zasłużyłaś na lepsze, nie? I się śmiejesz. Więc jak twój stan emocjonalny jest niewzruszony, co by nie było, ty się uśmiechasz, po prostu będziesz wpływał na stan emocjonalny dziewczyny. Tak to działa. To przechodzi na kobietę za pomocą neuronów lustrzanych. Także wyciągnij wnioski, bo jeśli nie potrafisz obudzić sobie takiej postawy i oczywiście kierunków relacji, no to będziesz miał spore problemy, bo dziewczyna nagle coś powie, nie mam czasu się już więcej dzisiaj z tobą spotykać, nie mam czasu się z tobą spotykać, nie mam czasu dzisiaj z tobą więcej przebywać, muszę iść, albo wiesz co, jednak mnie dotykaj, jednak mnie nie całuj, to ty się będziesz gubił, tak? Jak masz niewzruszoną postawę i się uśmiechasz i mówisz, co ty nie powiesz? Nic się nie dzieje. Dominujesz stan emocjonalny dziewczyny, prowadzisz dalej i za chwilę ona zaczyna też się śmiać, fajnie reagować i osiągasz cel. Przemyśl sobie to, bo jest to kluczowe, jeśli chcesz mieć wyniki z kobietami. Pakiet siedemnastu nowych materiałów, siedemdziesiąt procent taniej jeszcze tylko do jutra. Najlepsza specjalistyczna wiedza, jaką mogę Ci pokazać. Tylko dla Ciebie siedemdziesiąt procent taniej do jutra do północy. Zobacz sobie szkolenia z zakresu, jak uwodzić kobiety emocjami, jak wpływać podświadomie na kobiety, jak zdobywać serce kobiety, jak odzyskać kobietę, naprawić związek, jak być wyzwaniem, a także jak doprowadzać kobiety do szczytowania. Każdy z Was powinien to zobaczyć. siedemdziesiąt procent taniej za te sto godzin nagrań, ponad sto godzin nagrań filmów, także naprawdę wartościowa wiedza, pakiet wiedzy, jeszcze taniej, tylko do jutra do północy. Korzystaj, bo wszystko wysyłam na maila.
I nawet jeśli mieszkasz za granicą, to po obejrzeniu tych szkoleń, które dostaniesz na maila, zdziwisz się, jak kobiety z twojego kraju będą reagować. Zdziwisz się, jakie będziesz miał efekty w internecie, pisząc, zaskakując kobiety. Promocja kropka uwodzenie w dzień kropka p l, siedemdziesiąt procent taniej, jeszcze tylko do jutra do północy. Polecam serdecznie.